Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj taki fragment bardzo znany, ale też bardzo źle rozumiany. Myślę, że zazwyczaj źle rozumiany tak naprawdę. Mianowicie fragment: oddawajcie więc co jest cesarskiego cesarzowi, a co Bożego Bogu. To jest 22 rozdział Ewangelii Mateusza. I dlaczego mówię, że on jest źle rozumiany? Dlatego, że bardzo często on jest rozumiany w taki sposób. Może tak, najpierw to w ogóle jest zazwyczaj rozumiany tylko i wyłącznie jako uzasadnienie dawania tego, co cesarskie. Rzadko jeszcze chyba się nie spotkałem nigdy z tym, by ktoś powiedział, czy zastosował ten fragment do tego, żeby oddawać to, co boskiego Bogu. No, na przykład jakoś nie zdarzyło mi się, żeby ktoś w kościele powiedział do kogoś, no słuchaj, potrzebujemy 100 tysięcy na remont zboru. A ktoś mówi, no ale dlaczego? No, co boskiego to Bogu trzeba oddać. No jeszcze mi się coś takiego nigdy nie zdarzyło. Tak to bardzo często mi się zdarza, że ktoś właśnie uzasadnia tym fragmentem to, że trzeba jakieś podatki płacić, trzeba jakieś dodatkowe sankcje, które na nas się nakłada, przynosić, jakby z pokorą znosić, no bo przecież mamy oddawać to, co cesarskiego cesarzowi. No i wydaje mi się, że te uzasadnienia i ta logika jest chybiona. Więc po pierwsze zwróćmy uwagę na 15 werset, gdzie jest powiedziane, że faryzeusze naradzali się, jakby go usidlić słowem. Czyli kontekst jest taki, że chcą go złapać. Faryzeusze chcą go złapać i nastawili na niego pułapkę. Pułapka polegała na tym, że właśnie wysłali do niego uczniów razem z Herodianami, pochwalili go. Wiemy, że jesteś szczery drogi Bożej, w prawdzie uczysz, na nikim cię nie zależy, albowiem nie oglądasz się na osobę ludzką. To wszystko jest pułapka z ich strony, bo w 17 wersecie zadają takie pytanie, na które nie ma dobrej odpowiedzi. Mianowicie, czy należy płacić podatek cesarzowi, czy nie? No i wiedzieli, że jak powie, że nie należy płacić podatku cesarzowi, no to mogą go zakablować do cesarza. To jest jawne złamanie, no, nawoływanie do buntu. Ale z drugiej strony właśnie gdyby powiedział, że nie, że trzeba płacić, no to pojawia się problem. Problem jest taki, że kontekstem jest świątynia, kontekstem jest to, że mają płacić podatek właśnie świątynny. W tamtych czasach podatek świątynny. Dlaczego w ogóle była ta wymiana i te stołby celników przed świątynią? Dlatego, że w świątyni Jakby był specjalny pieniążek świątynny, na którym nie było podobizny cesarza. Dlaczego nie było podobizny cesarza? Ano dlatego, żeby nie wnosić bałwochwalstwa, bo te różne hasła naokoło były bałwochwalcze, czyli żeby nie wnosić bałwochwalstwa do świątyni, żeby świątynia została zachowana czystą, to się wymieniało te ogólnie obowiązujące rzymskie pieniądze na pieniądze świątynne i tymi świątynnymi pieniędzmi się płaciło w świątyni. I właśnie zwróćcie uwagę na to, że Pan Jezus mówi: pokażcie mi monetę podatkową, a oni przynieśli mu denar. I rzecze im, czyja to podobizna i czyj napis? Powiadają: cesarza. I w kontekście podatków, moi drodzy, jest ten cały dyskurs. W kontekście tego, co komu się należy. I Pan Jezus mówi, że no, istnieją podatki i te podatki należy płacić cesarzowi w cesarski sposób. Ale istnieje świątynia i w świątyni należy oddawać Bogu cześć w Boży sposób. A więc są jakby dwa porządki, którym jesteśmy poddani. Te porządki nie zawsze się na siebie będą nakładać, wręcz będą pewne sytuacje, kiedy będą wrogie względem siebie. Natomiast nie chodzi tutaj o jakieś takie odróżnienie duchowych rzeczy dla Boga i materialnych rzeczy dla cesarza. No nie, obie są materialne. Oba są materialne, a więc są pewne zobowiązania na świątynię. To, co boskie, to Bogu. Oczywiście Bogu jesteśmy zobowiązani znacznie więcej, ale nieznacznie mniej. I to o tym też trzeba pamiętać, że taki jest kontekst. Kontekstem są podatki, a nie jakieś ogólne, takie uduchowione jakieś opowiadania o życiu. A więc to jest pierwsza rzecz. Są rzeczy boskie, trzeba płacić na Boże sprawy, i są cesarskie, trzeba płacić na cesarskie sprawy. Druga sprawa, myślę sobie, bardzo ważna w tym kontekście, że nie wszystko, o co cesarz poprosi, jest cesarskie. Bo może się zdarzyć, że cesarz poprosi o rzeczy boskie. I wtedy był taki, można powiedzieć, bardzo łagodny balans między tymi dwoma rzeczami. Czyli Rzymianie ciągle się zgadzali na to, że świątynia jest trochę jakby poza ich jurysdykcją. I myślę, że też do tej rzeczywistości się Pan Jezus odwoływał, że ona jednak istniała. Może była bardzo, bardzo wąska, ale jednak istniała. I niewątpliwie, gdyby cesarz zrobił coś, co naruszyłoby ten porządek, no to Żydzi słusznie by uznali, że cesarz prosi o coś, co należy do Boga. I myślę sobie, że taka lekcja, którą chyba my dzisiaj powinniśmy wyciągnąć, to właśnie, że nie wszystko, o co cesarz prosi, należy do cesarza. I w końcu najtrudniejsze pytanie, co należy do cesarza i co należy do Boga. I w związku z tym, że to był tak naprawdę fragment pułapka, fragment, w którym Jakby to nie był wykład Pana Jezusa, w którym On po prostu miał wolność do tego, żeby te rzeczy omawiać, ale to był taki właśnie moment, kiedy wyśliznął się zastawionej na niego pułapce. W związku z tym ten werset po prostu stwierdza: są rzeczy, które należą do Boga, są rzeczy, które należą do cesarza. Musimy w oparciu o inne fragmenty Pisma Świętego do tego dojść. Musimy trochę wywnioskować z innych, no szczególnie myślę, że z zasad Starego Testamentu dotyczących prawa, ale nie tylko, również pewnych zasad, które widzimy u apostoła Pawła. Podsumowując, bądźmy praktyczni w naszym dawaniu na rzeczy boskie, nie tylko praktyczni w naszym dawaniu na rzeczy cesarskie. Rzeczy boskie to również kwestie materialne i nie wszystko, o co cesarz poprosi, należy do cesarza. Myślę, że o tym wszystkim warto pamiętać. Panie, bardzo Cię prosimy, chroń nas właśnie od takiego, od naiwności, ale też, Panie, chroń nas od takiego może przeduchawiania obowiązków, jakie mamy względem Ciebie. I bądź uwielbiony we wszystkim, Panie, abyśmy Tobie się podobali. O to Cię, Panie, proszę. Z Bogiem i do zobaczenia.